Na samym początku chciałbym Was poinformować, że jest to ostatni występ kabaretu w takim składzie, jaki jest. Dlatego poprosiłbym Was o współpracę. Podczas całej naszej piosenki, którą za chwilę zaprezentujemy, niech cała sala zrobi przyjemność. Niech będzie robiła um pa pa, um pa pa, um pa pa, um pa pa. Mogę na Was liczyć? No to próbujemy. Um pa pa, um pa pa, um pa pa, um pa pa. Brawo, brawo. Jest, cofnij się. I zapraszamy cały nasz zespół. Um pa pa, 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 um.
Tata mój był gościem z London, moja mama zaś bombą. Tak złożyło dziwnie się, że spłodzili właśnie mnie. W lesie oraz na łące każdy wie o Biedronce, bo ja jestem Biedronką, baby, ja jestem Biedronką, o!
On jest Biedronką, on jest Biedronką.
Ja jestem Biedronką.
On jest Biedronką, on jest Biedronką.
Umiem śpiewać gromko. Jest już rzeczą oczywistą, że zostałem wokalistą, lecz jak dobrze tu widzicie, to jeszcze nie wszystko. Zaraz dojdę do tego, że przedstawię każdego, bo ja jestem Biedronką, baby, ja jestem Biedronką, o!
On jest Biedronką, on jest Biedronką.
Nie myl mnie ze stonką.
On jest Biedronką, on jest Biedronką.
Umiem śpiewać gromko. Teraz skład zaprezentuję, motyw chórki podśpiewuję. Tutaj żwawo kiwa się, zaś ziornica robi. Swingujemy bez oporów, nie śpiewamy rock'n'rollu. Debiut nasz mieliśmy zaś na festiwalu w polu.
On jest Biedronką, on jest Biedronką.
Bardzo lubię słonko
On jest Biedronką, on jest Biedronką.
i napój ze słomką. No i znów mam od cholery, to sześć kończy, to nie cztery, ale na to nie ma rady, jesteśmy owady. Lecz jak zauważyliście, jest wyjątek oczywiście, Dżowniś nie jest tu przykładem, bo jest jednośladem.
Jest jednośladem, jest jednośladem.
Bardzo złym przykładem.
Jest jednośladem, jest jednośladem.
Szoruję pokładem. Muzykalny z nas facecik nie bez przyczyn David leci swoją nazwę, tak się składa, wzięli od owada. Czas już leci z grupy członków, pożegnajcie się z Biedronką, jeszcze tylko refren i znikamy za zasłonką.
On jest Biedronką, on jest Biedronką.
Nie myl mnie ze stonką.
On jest Biedronką, on jest Biedronką.